Mamy antylopę z Ikei. Krzesełko takie zwykłe, te, które wszędzie jest. Pokażę Wam, jak je złożyć. Skończyliśmy z białym, chcieliśmy niebieski. Nie ma w Ikei w Polsce tacek. Ogólnie wszystkie te trzy elementy, czyli siedzisko, tackę i nogi kupuje się osobno, ale cena jest wszędzie w Ikei podawana jako za całość. Zobaczymy, co tu jest. Instrukcja. Aha, najpierw trzeba ten pasek poprzeciągać. Nie wiem, chyba w poprzednich wersjach nie było paska. Czy dopiero teraz to jest? Te strzemiączka się... Miało być trzy? Dobra, są trzy miejsca, trzy dziurki, a to jest w też takim trójkącie, więc chyba wiem, jak to zrobić. Powiem wam tak, zrobiliśmy research tych wszystkich krzesełek i ceny są krzesełek chore w porównaniu do jakości, bo te krzesełka wcale nie wyglądały i nie były spasowane jakoś idealnie, kosztowały po tysiąc złotych. To ja wolę dziesięć takich krzesełek kupić z Ikei. Dobra, przeciągamy, przeciągamy wajchę. I teraz, aha, to jest symetryczne, więc strzemiączko. To taka nudniejsza część roboty. Dobra, ewentualnie później to się dopasuje, jak już mało będzie siedział. Ogólnie nie jestem fanem przeplatania pasków różnych. Tak samo pasków do aparatów, pasków do tego właśnie typu uprzęży dla dzieci. Jest niestety koszmar. No ale no, trudno. Najbardziej to się stresuję tylko z tymi paskami do aparatów, bo czytałem wielokrotnie, że ludziom paski z Lumixa pękały. I teraz tak. No i osobno są nogi. Nogi to chyba do tych dwóch krzesełek są takie, były takie same białe.
Tak.
Proszę bardzo. Nogi. One są w ogóle metalowe, ale w internecie jest sporo takich sklepów, które specjalizują się w dodatkach właśnie do tego antylopa. I co ciekawe, są specjalne okleiny. Można kupić okleiny do tych krzesełek, które imitują drewno. No jak ktoś ma hopla, bo naprawdę są to bardzo popularne krzesełka, ale nie mają za dużo akcesoriów i brakuje tym, krzes- tym krzesełkom z Ikei pewnych rzeczy. Wam zaraz pokażę, co dokupiliśmy sobie właśnie z tego, z takiego sklepu, który się specjalizuje tylko i wyłącznie w akcesoriach do antylopa. Fajna rzecz w ogóle. No wsadza się i nic nie trzeba kręcić, nic nie trzeba przykręcać. Tylko po prostu tu jest taki guzik. Hop.
Dwa. Fajne jest to, że to krzesło w najgorszym wypadku można po prostu wy, wymyć pod prysznicem, czy w wannie, czy w wiadrze. Fajną reklamę ma IKEA, bo pokazują, że gdzieś tam nad morzem idzie ojciec i to krzesełko wyrzuca do morza. Widziałeś to?
Nie.
I w morzu to myje.
O, to my też tak zrobimy.
W ogóle się nie przejmuje, nie?
Nie będziemy jechać pod prysznic. Nie będziemy...
Rzucił to w morze.
Ale wyłowił, czy...
Wyłowił czyste.
Myślałam, że tak zdenerwował się.
Nie wiem, co tam się działo. Ale nie wiem, co się tam działo z tym dzieckiem i z tym krzesełkiem, że on musiał aż w morzu je umyć. Nie no, to słuchajcie, to krzesło kosztuje stówę. To naprawdę, cokolwiek by się z tym nie działo, to można mieć dziesięć krzesełek w cenie tych, które są takie fancy w sklepach dziecięcych. Dobra, stoi.
Pokażesz wyżej?
Dobra. I co tu jeszcze do tego jest?
Latka.
Tacka. Zobaczymy. Ta tacka też jest opcją. No bo szczerze mówiąc, to dziecko może w ogóle tak siedzieć przez większość dnia na przykład.
Albo przy stole po prostu, jeżeli sobie sami.
Albo przy stole, no jest z rodzicami, jeżeli macie taki niski stół. Ale też może mieć swoją tackę. Dwie dychy taka tacka. A do tacki dokupiliśmy taką matę w Ikei, tam gdzie jest ta kasa samoobsługowa i ten metalowy blat. Coś było wywalone trocinami, nie wiem, chyba te takie wycieraczki do nóg. One się strasznie sypią takimi trocinami. I to chyba wcześniej tam leżało, bo dosłownie położyliśmy, nie zauważyłem. Skanowaliśmy te produkty i później patrzę i ta guma jest cała w tym. Dobra. To jest spasowane co do centymetra, co do milimetra. Więc idealnie pasuje. Ok.
A wiesz, co jest jeszcze śmiesznego?
No.
Że jak są te dodatki pokazane na stronie różne do tego krzesełka, to, no to są wiadomo te, te rzeczy i ta poduszka, a dla rodziców są takie rękawice takie do sprzątania, takie jakbyś, nie wiem, sprząt, jak Dextera takie jego.
Aha. Jak mama Dextera.
Tak.
O, i do tego jest ciekawa rzecz. To jest sprasowane jak, jakby, jakby próżniowo, co nie? Bardzo cienkie. To jest poduszeczka do wypełnienia tego krzesła. To akurat jest do kupienia w, w Ikei. I tu jest jakaś, tu jest jakiś taki patent. A, dobra. Co to jest?
To jest chyba pokrowiec na to. Zaraz to otworzę. Tu masz instrukcję. Ty lubisz czytać, ja nie. I mamy tutaj jakieś takie, jakąś taką kopertę.
A, tu jest napisane, okej. Że to trzeba nadmuchać.
No i to się dmucha. Mówiłem, że to się dmucha. Nie, nie dmucha się. Ale najpierw trzeba nadmuchać, a później włożyć, czy jak?
Tak, najpierw nadmuchać. Ustnikiem.
Ale chyba nie mocno, nie?
No tak całkiem.
Nie, IKEA ma sprytne rozwiązania.
Sztuk ogólnie, a oni w setkach tysięcy, no to jednak już ten system jest tak opracowany.
Tak. No produkty są ekstra.
Idziesz zgodnie z instrukcją.
Tak? Nawet nie czytałem, widzisz? Słuchaj, bo tu jest, tu są właśnie takie dzyndzelki, to do tego?
To napnij najpierw i te dzyndzelki są po to, żeby przełożyć pasy przez, przez tą poduszkę.
O. No i dobra. Jest, że tak powiem,
Super.
poduszeczka. I teraz coś, co już przyszło do nas jakiś czas temu.
A właśnie to kupiliśmy na Temu, czy yy, gdzieś w
Nie, na, na stronie z dedykowanymi rzeczami. A nie.
A.
Można tem.
No już na Temu, chyba.
A, A zamawiałem gumki do słuchawek, do AirPodsów. No i haha, no i na Temu też jest cała strona dedykowana.
To podlinkujemy, nie?
Możemy podlinkować. Chociaż ja nie mam chyba konta na Temu, czy mam? To jest coś takiego?
Ja mam na pewno. O, fajne. Drewniane. Drewniane czy plastik oklejony?
Nie, drewniane. I w zestawie jest coś takiego, nie wiem, czy się fokusuje na mnie.
Tak, tylko twojej twarzy teraz nie widać, ale widać e, akcesorium, no.
No i dobra, coś takiego. I co to robi? Czekajcie. Jakaś taka... Bo nie ma instrukcji do tego. No ale to są cztery, czyli jedno przy, pod, drugie nad.
Jest No, to... Aha.
No jedno przed, drugie nad chyba, tak? Tylko to głupio, bo to trzeba przewlec. Nie wiem, to jedno pod, drugie nad? Nie no, chyba żeby na dole, żeby nie spadało.
No.
A weź zobacz na stronie. Dobra, chyba rzeczywiście to trzeba dać dwa na dół. Dwa na dół i te niebieskie do góry. Dobra, działa. Słuchajcie, taki element dodatkowy. Taki element dodatkowy. Nóżki. Fajnie to wygląda, nie?
Podnóżek, no.
Podnóżek.
Fajnie, fajnie, no.
Pamiętajcie, nie przenoście dziecka razem z krzesełkiem. To jest niebezpieczne. Taka rada. Dziękuję za uwagę.